Oddanie krzywdy przodkom. Ćwiczenie drugie. Jeśli poczucie bycia zranionym jest u ciebie częste i nadmiarowe, być może rezonujesz z jakąś ofiarą w systemie. Poniższe ćwiczenie może wykonać każdy. Z badań wynika, że nasze zranienia mogą być głównie osobiste, ale kilka, kilkanaście procent może być z systemu. Ćwiczenie. Wybierz konkretne zranienie. Jakieś świeże lub sprzed kilku dni. Namaluj na kartce okrąg i zapytaj siebie, jaka część tego zranienia, czy to jest kawałek, połowa, czy 3/4, nie jest twoja. Pochodzi od kogoś innego. Zamaluj tę część okręgu. Zlokalizuj w sobie część, która niesie czyjeś zranienie. Nie kombinuj, nie napinaj się, po prostu zapytaj siebie. Gdzie we mnie jest część, która niesie czyjeś zranienie? Gdy już ją zlokalizujesz, daj jej troszkę czasu. Poczuj ją. Sprawdź w wyobraźni, jak ona wygląda. Jaki ma kształt, kolor. Na luzie, bez napinki. Jedni zobaczą dużo, inni mało. Czasem nic nie zobaczysz, ani nie poczujesz, a ćwiczenie i tak super działa. Powiedz tej części o sobie. Mam tyle i tyle lat. Żyję w tym roku. Zajmuję się tym i tym. Teraz uwaga. To kluczowy moment. Wielka tajemnica naszej psychiki brzmi: niektóre nasze części nie wiedzą, kim my jesteśmy.
Spytaj tej części, czyje jest to zranienie, które niesiesz? Daj jej czas. Czasami pojawi się ktoś konkretny. Mama, tata, dziadek. Czasem ktoś niewyraźny. Czasami nic. Zaproś tę osobę, której zranienie niesiesz, by podeszła bliżej. Zaproś wszystkie osoby, których może dotyczyć to zranienie. Powiedz do nich wszystkich. Długo i chętnie to niosłam, ale to nie moje. Z miłością wam to oddaję. Powiedz do tych ludzi. Jeśli chcecie, możemy oddać te zranienia wodzie, ogniu, wiatrowi, ziemi. Sprawdź, czy te osoby tego chcą. Może tylko niektóre z nich. I jeśli wyrażą zgodę, sprawdź, który żywioł będzie najlepszy do tego. W wyobraźni oddajcie zranienie temu żywiołowi. Zaproście energie przeciwstawne. Bezpieczeństwo, miłość, szacunek, zrozumienie, spokój. Ćwiczenie skończone. Jest ono oparte o ustawienia IFS, ACT i szamanizm. Dajcie znać, jakie odbieracie. Czy macie jakieś pytania?